Panie starosto, schodów na peron drugi. No, no, po prostu to trzeba zobaczyć, bo to jest ewenement. One były dłużej zamknięte, jak dłużej, jak używane. Kiedy my do tego wrócimy, bo już trzeba ludzi nastawić okres zimowy, żeby po prostu się nauczyli przechodzić tą drogą na peron drugi, tak jak to było drzewiej przed remontem. No fatalne są te schody, niestety fatalne.
Sobie wyobraźcie, napisaliśmy do P K P, że chcemy je remontować i zażyczyli sobie za zajęcie pasa torowego tym razem kasę. Nie no, po prostu to jest chore. Trwają tam dyskusje, myślę, że jak się tego to ułoży, że w końcu, żeby odpuścili te odpłatności, to i to całkiem nie mało, około sto pięćdziesiąt tysięcy chyba sobie zażyczyli za to, żeby, żeby, że tylko zajmiemy. Bo na jak długo to my nie wiemy, te schody są no, w stanie strasznym. Tam, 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 tam trzeba zrobić remont kapitalny, zupełnie kapitalny. Wszystko trzeba rozebrać do cna. I to nie potrwa miesiąc, tylko dużo, dużo dłużej. Myślimy o tym.
Panie starosto, jeszcze tak przy okazji tych schodów. Szyny mają schody w technologii przestarzałe. Tam takiego kłopotu nie ma.